Jestem bardzo dużym fanem zasady Pareto, zasady 80-20. Stąd też pomyślałem sobie, że ten odcinek, 40. odcinek Strategicznych Piątków poświęcę drobnym zmianom, które generują duże wzrosty. Wybrałem trzy aspekty, trzy zmiany, które wprowadziłem ze swoim zespołem też u klientów, które wywołały największy zwrot z tej inwestycji, czyli były dosyć stosunkowo proste jakby w wdrożeniu, a wygenerowały duży zwrot. I o tym chciałbym opowiedzieć właśnie w dzisiejszym odcinku Strategicznych Piątków, gdzie pokazuję, jak działać właśnie efektywnie i strategicznie w obszarze marketingu. Zaczynamy! Cześć, ja nazywam się Dawid Czoska i zwiększam efektywność marketingu. W dzisiejszym odcinku opowiem Tobie o drobnych zmianach, które generują duże wzrosty, czyli o takich rzeczach, które wprowadziłem u moich klientów i zaobserwowałem, że przyniosło to bardzo fajne rezultaty. Inspiracją jest dla mnie zasada 80-20, zasada Pareto, jeżeli jeszcze o niej nie słyszałeś, a wątpię w to, tak naprawdę polecam Ci mocno tę książkę, ona bardzo fajnie tłumaczy, o co tutaj chodzi, dlaczego to działa i dlaczego warto w biznesie i też oczywiście w marketingu się tą zasadą kierować. Pierwsza rzecz, którą chciałbym tutaj pokazać, będą trzy. Rzecz pierwsza, lepiej pokazany kontakt. I to dotyczy zarówno e-commerce, jak i B2B. Tylko przy e-commerce trzeba się zastanowić, czy nam zależy na pokazaniu kontaktu. Bo większość kontaktów w e-commerce, czasem też w B2B, chociaż na szczęście coraz rzadziej, kontaktów wygląda tak, że jest sobie numer, jest sobie e-mail, jest jakieś zdanie, że jak masz ochotę, to się do nas odezwij, oczywiście odpowiemy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo sexy to wygląda, no naprawdę. I teraz przy sklepie trzeba się zastanowić, czy nam zależy na tym, żeby klient dzwonił, bo są sklepy takie, mające takich klientów, gdzie nam nie bardzo zależy. Ale miałem case tego pana ze sklepu Pokochaj swój kręgosłup, który sprzedaje fotele ergonomiczne. One są stosunkowo drogie, docierają, nie wiem, do klientów, którzy chcą na fotel wydać 4-5 tysięcy złotych, czyli do klientów jakby raz, wolumen sprzedaży nie był duży, kiedy nawiązaliśmy współpracę, dwa, druga rzecz jest też taka, że tych klientów jakby nie ma dużo, więc na telefony możemy sobie pozwolić. Trzy, klienci mają dużo pytań, bo chcą dopasować fotel do siebie, więc w tym przypadku indywidualny kontakt ma sens. I jedna bardzo ważna rzecz. To jest bez zdjęcia, bez imienia, nazwiska, a ludzie bardzo mocno sobie cenią to, że wiedzą, do kogo będą dzwonić, że wiedzą, z kim będą rozmawiać. I teraz obawa oczywiście jest taka, że no hello, nie wiem, mam dział sprzedaży, w jaki sposób ja mogę przewidzieć, do kogo dany klient się dodzwoni, jeśli tych klientów jest na przykład, nie wiem, jeśli tych sprzedawców w dziale sprzedaży jest 10. Klient jakby nie wie, do kogo się dodzwoni.
Uspokajam, tutaj chodzi o to, żeby pojawiła się jakaś twarz, żeby klient mniej więcej wiedział, do kogo się dodzwoni, żeby wiedział, kogo się spodziewać, czy uśmiechniętej miłej pani, czy jakiegoś gościa w garniturze, który wygląda profesjonalnie. Bardzo istotna to jest rzecz, więc mocno zachęcam do tego, żeby zdjęcie, imię, nazwisko się pojawiło, bo to też skraca dystans, czyli łatwiej jest nam o ten kontakt, a umówmy się, w B2B o kontakt się rozchodzi, to jest lead. My chcemy, żeby ludzie dzwonili ze strony internetowej, to przy wielu stronach internetowych jest cel, więc niech to nie wygląda w ten sposób, tylko niech to wygląda tak, że nie wiem, pokażemy to zdjęcie, pokażemy imię, nazwisko, napiszemy, nie wiem, niech to będzie nawet kierownik działu sprzedaży albo działu obsługi klienta, ale pokażmy jakąś twarz, tak żeby klient chciał zadzwonić do człowieka, a nie pod jakiś numer taki, który jest wrzucony i wygląda to tak, jakbyśmy tak naprawdę bardzo nie chcieli, żeby ktoś tutaj w ogóle się odezwał. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że pokażmy wartość pracy stojącej za usługą produktem, czyli pokażmy, jak dużo pracy nas kosztowało, żeby daną usługę bądź dany produkt wytworzyć. To jest jakby rzecz, która sprawdza się również i w B2B, i w e-commerce. W obydwu jakby tych segmentach. Przykład działań B2B, ale też e-commerce, bo tutaj było jakby i działanie B2B, i B2C. Kubki emaliowane. Teraz można pokazać bardzo ładne zdjęcia tych kubków. Można napisać o bardzo wielu korzyściach, które te kubki, w których te kubki są lepsze od kubków takich, jak ja mam na przykład tutaj. Ale można też pokazać, jak one są produkowane. Można pokazać, że są robione ręcznie, że są robione w fabryce w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Można na to zwrócić uwagę i wtedy klient percepcyjnie postrzega to jako coś, co dużo kosztowało pracy w wytworzeniu, a tym samym może więcej kosztować. Podobny przykład tutaj przy cemencie, kiedy mamy tutaj, nie wiem, jakąś posadzkę, też pokażmy, ile to pracy kosztuje, jak też można wykonać w ogóle tę posadzkę. Pokazujmy, ile pracy to jakby kosztuje, jaka jest wartość pracy stojącej za tą usługą, za tym produktem, bo to jest turbo ważna rzecz, która percepcyjnie zwiększa wartość usługi i która sprawia, że możemy to sprzedawać po prostu drożej. Bardzo fajnie o tym opowiada Kamil Kozioł. Jeśli ktoś chce o tym jeszcze więcej posłuchać, to on o tym bardzo fajnie opowiada, pokazuje fajny przykład z monetą, więc zachęcam. Ja u klientów to wprowadzam i to robi bardzo fajną robotę, to jest bardzo mocny RTBs. I rzecz trzecia, ostatnia, na którą chciałbym tutaj zwrócić uwagę, to jest opinia w formule storytellingu. To już jest jakby przykład, chociaż do e-commerce też. Ja nie wdrażałem w e-commerce, ale teraz sobie pomyślałem na etapie nagrywania tego filmu, że w e-commerce też fajnie by to pasowało.
Pokazanie opinii w formule storytellingowej, czyli nie takiej opinii, że przychodzi pani i mówi: bardzo dobrze współpracowało mi się z firmą DC Marketing, zrobili dla mnie kampanię, która przyniosła bardzo fajny zwrot z inwestycji. Na etapie kontaktu z Dawidem rozmawiało mi się bardzo ciekawie. Nie jest to coś, co brzmi jakoś sexy. Fajnie to brzmi dla mnie, jako dla właściciela. Fajnie jakby to brzmi dla ludzi, którzy przy tym pracowali. U mnie wewnętrznie jest to fajny materiał, ale dla klienta, klient potrzebuje usłyszeć coś ciekawego, coś, co go wciągnie, coś, co się wyróżni, co nie będzie standardową opinią. I po to właśnie wjeżdża storytelling. Teraz o co tutaj chodzi? Rzecz pierwsza, od której zaczynamy taką opinię, to obawy przed współpracą. Czyli coś takiego na zasadzie, jakby mój klient miał wystawić opinię mi, to może to się zacząć na przykład tak, że przed podjęciem współpracy z Dawidem bardzo obawiałem się tego, że będzie to kolejna agencja, z którą nawiążę współpracę i nie będę miał z tego żadnych rezultatów. Bałem się, że budżet reklamowy, który im wpłacę, a nie był on mały, bo to 15 tysięcy złotych miesięcznie, nie przyniesie mi żadnego zwrotu i że będą to pieniądze wyrzucone w błoto. Kiedy tak zaczyna się opinia, kiedy zaczynamy w takiej formule storytellingowej, to zauważ, że i percepcyjnie prawdopodobnie bardziej przykuło to Twoją uwagę niż ta pierwsza opinia, którą tutaj tak jakby cytowałem, szyłem z głowy. Bardzo fajna rzecz, żeby zacząć od obaw i potem z obaw przejść do tego, jak wyglądał początek współpracy i tutaj przemycić trop rozpoczęcia. Czyli klient może powiedzieć coś takiego. Pomimo tych obaw zdecydowałem się wypełnić formularz kontaktowy na stronie dcmarketing.pl i odezwać się do Dawida. Po wstępnej rozmowie, w trakcie której Dawid w fantastyczny sposób zapytał mnie o mój biznes, podpisaliśmy umowę i rozpoczęliśmy współpracę od warsztatu strategicznego, który bardzo fajnie pomógł Dawidowi i jego zespołowi poznać moją firmę. Zauważ, że taka opinia jest bardzo fajna, pokazuje, jak wygląda początek współpracy. Miałem obawy, bo klient, który to też słucha, prawdopodobnie też ma obawy. I pomimo tych obaw ja zdecydowałem się wejść. Zdecydowałem się nawiązać początek współpracy, zrobiłem to w jakiś konkretny sposób, więc już dajemy trop rozpoczęcia odbiorcy takiej opinii. Słuchaj, możesz to zrobić w taki sposób, możesz wejść na tę stronę, wypełnić ten formularz, potem Dawid do ciebie się odezwie, pogada o twoim biznesie, podpiszecie umowę, potem będzie warsztat strategiczny, klient wie już, czego się spodziewać. W opinii przemyciliśmy całą naszą ofertę tak naprawdę, bo tu zaraz będzie przebieg współpracy, czyli ten klient w opinii będzie opowiadał, co się działo po tym warsztacie strategicznym, jak to wyglądało, czyli przemycamy ofertę, dajemy mocne RTBs, rozmawiamy o obawach klientów, więc praktycznie cały landing page mieścimy w opinii klienta. I taka opinia klienta jest przekozacka i działa bardzo duże cuda. Punkt trzeci to jest przebieg współpracy, czyli potem opowiadamy, co po tym warsztacie strategicznym było. Spotykaliśmy się regularnie, nie wiem, na doradztwie marketingowym. Dawid też poprowadził moją kampanię na Facebooku i Tutaj dopiero w czwartym kroku i za chwilę w piątym mówimy to, od czego standardowo zaczyna się opinia klientów. Czyli mówimy o tym, jak rozwiązano problem. Czyli przebieg współpracy i jak rozwiązano problem. Czyli moje obawy o tym, że budżet reklamowy zostanie zmarnowany, że utopię te pieniądze, były bezzasadne. Budżet reklamowy przyniósł bardzo fajny zwrot z inwestycji. Mam od teraz więcej klientów. W marcu na przykład było 100 nowych klientów, gdzie wcześniej takim moim standardem było 25-30 nowych klientów miesięcznie, więc jestem bardzo zadowolony. I problemy, które poruszamy tu, czyli te obawy, są rozwiązywane tu i są połączone z efektem końcowym. I taka opinia klientów ma bardzo dobry efekt. Jeżeli zadbamy o jej dystrybucję, jeżeli zadbamy też, żeby klient powiedział to w jakiś fajny sposób, czyli żeby nie mówił tego w taki sposób znudzony, zestresowany, może jeszcze jąkający, może nieciekawe tło, może głupie światło, może słaba kamerka, tylko żeby to było w bardzo fajny sposób zaserwowane i zadbamy o dystrybucję tego case study, czyli czy też opinii i na dobrym etapie będziemy to potencjalnym klientom pokazywać, to ta opinia jakby ciężko nie pójść jakby z tą opinią, ciężko, żeby klient potem był w stanie się uwolnić od waszej firmy. Bardzo mocno wam to polecam i w B2B, i w B2C, bo w B2C można zrobić dokładnie to samo, w e-commerce też to będzie fajnie działać, bo tam też klienci mają swoje obawy na starcie, też liczą na jakiś efekt końcowy, który będzie wywołany produktem, więc bardzo mocno to polecam. Tak samo jak polecam subskrybować ten kanał. Co tydzień wrzucam tutaj filmiki, w których pokazuję, jak działać efektywnie i strategicznie w obszarze marketingu. Trzymam mocno kciuki za to, żebyś te trzy zmiany, o których tutaj mówiłem, proste zmiany, drobne zmiany, ale generujące dużo lepsze wskaźniki konwersji na stronie internetowej w całym lejku, żebyś to po prostu wdrożył, bo sama wiedza w tym zakresie to jest, no, nie przyniesie tobie wyniku. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień w piątek. Zachęcam Cię też do obejrzenia poprzednich moich odcinków, gdzie też wrzucam bardzo fajne, praktyczne wskazówki. Trzymaj się ciepło, efektywności życzę. Cześć!